Szczęść Boże, moi drodzy, witajcie w sobotę trzeciego tygodnia Wielkiego Postu. I już teraz zapraszam Was od razu do wsłuchania się w słowo, które nam daje życie wieczne. Duchu Święty, który jesteś dawcą wszelkiego zrozumienia i wszelkiej łaski, otwórz nasze serca i nasze umysły, abyśmy słuchając Słowa Bożego rozumieli, co chcesz do nas mówić i potrafili to Słowo wprowadzić w czyn. Przyjdź, Duchu Święty, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza.
Jezus opowiedział niektórym, co dufni byli w siebie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili, tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post 2 razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony.
Moi drodzy, gdzie jesteście w tej świątyni? Przy kim jesteście? Przy faryzeuszu czy przy celniku? Przy grzeszniku czy przy pobożnym? Zobaczcie, jak łatwo ocenić, jak łatwo porównać, jak łatwo dać się zwieść niektórym naszym postawom. Bo to, że jesteśmy pobożni, moi drodzy, i na przykład namadlamy czas, omadlamy różne sprawy, nie świadczy jeszcze o tym, że nasza postawa podoba się Panu Bogu. Widzimy konkretnie, bo nie bez powodu Pan Bóg daje nam akurat to porównanie tych dwóch różnych modlitw, bo cóż tutaj jest dla nas najważniejszego? Dwie rzeczy, moi drodzy. Po pierwsze, to jest postawa, z jaką przystępujemy do Pana Boga. Wiedząc, jacy jesteśmy i kim jesteśmy i wiedząc, jaki jest Pan Bóg, nie ma innej postawy niż paść w pokorze przed Bogiem i mówić: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. I nic więcej, moi drodzy, nic więcej. Bez miłosierdzia Bożego jesteśmy tylko zwykłymi grzesznikami na drodze do wiecznego potępienia.
A druga, moi drodzy, rzecz to porównywanie się. Jest coś takiego w naszej naturze, że my uwielbiamy się porównywać. Ale niestety porównywanie się, niestety, rodzi w nas różnego rodzaju niechciane emocje, pragnienia, bo zazdrościmy, bo pożądamy. To wszystko bierze początek z porównywania się. O, ten jest taki, a ten jest inny, a ja jaki jestem? Ten ma to, a ten ma to, a ja tego nie mam. I zobaczmy, moi drodzy, to porównywanie się to prawie jak jakaś diabelska sztuczka, która spycha nas na błędne drogi naszego myślenia. A jeżeli byśmy się nie porównywali, nie oceniali siebie nawzajem, to wtedy poznajemy prawdę i ta prawda sprawia, że z pokorą klękamy przed Bogiem, mówiąc: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Bo to jest jedyna prawda o nas, o każdym z nas, jako o człowieku. Ale możemy ją poznać tylko wtedy, kiedy z pokorą zbliżymy się do Boga Wszechmogącego, który daje łaskę i miłosierdzie. Moi drodzy, pomódlmy się teraz razem z Kościołem.
Obchodząc z radością doroczne przygotowania do Wielkanocy, prosimy Cię, Boże, abyśmy coraz głębiej przeżywali misteria paschalne i radowali się pełnią ich owoców. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Kochani, życzę Wam dobrej soboty. Niech Was błogosławi i w dobrym umacnia Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i do zobaczenia jutro.